Hejo, hejo, moi kochani. Ogólnie witam was w aktualizacji. Ogólnie dziś będzie aktualizacja średniowieczna, ale musimy najpierw zobaczyć zwierzaczki oczywiście nasze. Dobrze, zobaczymy sobie. W ogóle u niektórych, o, tutaj są, się nie pojawiły. U mnie się pojawiły. I są mega tanie. Ale to fajnie, że są takie tanie te zwierzaczki, bo wcześniej no są teraz takie mega drogie te zwierzaczki za 350 na przykład. A teraz mam takie tanie. To fajnie. Konia mogłabym sobie zobaczyć, konie jakieś. A. Spoko. No trochę nudy tu. A w ogóle wiecie, że te konie to tak naprawdę nie kupią początkujący. Tak naprawdę kupią te konie osoby, które no już mają wszystkie reputacje. To trochę takie oszustwo ludzi, tak jakby. Więc nie za bardzo to fajne. Ale dobra, jedziemy tam. Wait, muszę przeszukać. O, nie. Nie wioska Holiday. Zapomniane pola. Muszę wyszukać. Gdzie no miałam? Kurde, nie mogę znaleźć tego. Aha. O, no, dwór Srebrnej Polany pójdźmy. Może. Chyba jedziemy. Jesteśmy już. I jedziemy. Tam, tam. O, ładne konie tu są w ogóle. Mi się podobają. Właściwie chciałam sobie kupić, podobno jest jakiś nowy koń na tym średniowiecznym evencie. Ale ciekawa jestem, czy jak to będzie ten. No, dobra. Tylko lipicana tutaj mam. Jakieś patrzę, nie wiem, po co w sumie? <laughs> A. Aha, bo miały być te nowe chyba. Tutaj. A dobra. Kurde, nie powiem co dać. O.
O co chodzi? Czemu tu jakieś dziwne coś mi się pojawiło? What? Następne? O, średniowieczna arena. Big Bonnie. Ej, no, tu jest średniowieczna. Dobra, to jadę tam. Już zaciekawiłam się. W ogóle tak powiem, że tam ja nie wiedziałam totalnie w tym momencie, ale tam było teleport do średniowiecznej areny. I ja o tym nie wiedziałam. I poszłam do zapomnianych królów. No a jak? Jakby to było inaczej? No dobra, jedziemy. Jedziemy. Zobaczyć tę aktualizację. Co to jest? Ty... Ej, nie... A to jest ładnie. Ale to jest ładnie. Mi się to podoba. Dobra. Witaj, Weronika. Chcesz się tak szybko? Każdy aspirujący rycerz potrzebuje wyposażenia, które może znaleźć tutaj. Ale najpierw wierzchowiec. Rumak jest twoim partnerem przed uderzeniem twojego ciała na arenie turniejowej. Pozwolono mi pożyczyć konia do celów turniejowych. To ogromny zaszczyt, ale widzę, że Amber Destiny jest to wspaniały wierzchowiec. Chodź ze mną, poprowadzę cię po okolicy. Okej, zobaczmy sobie. Najpierw do tych sklepów idziemy. Okej. Za Big Bonnie. To są sklepy, w których znajdziesz wyśmienite wyposażenie dla siebie i swojego konia. Tutaj zdobyłam ten wspaniały pancerz. Zapewnia mi ochronę i wygląda wręcz cudownie, nie sądzisz? Zdjęcie ciężkiej zbroi po walce na kopie jest świetne uczucie. Tu możesz się przybrać w świeże ubrania. Zaplącze mi się język, sorki. Ale jestem chora. Mi się mega plącze język. Więc jakby co to sorki. Ja mi się plątał. Tu możesz kupić wierzchowce, z którymi będziesz ćwiczyć walkę na kopie. Jeździłam na niektórych rumakach i mogę zaświadczyć, że wyśmienicie sobie radzą na arenie. Za tak <laughs> robię. Jezu, muszę się tak śpieszyć z tym czytaniem, żeby to wszystko szybko przeczytać. I Więc to po prostu ten. To dam arena turniejowa. Tutaj możesz wytrenować i udowodnić, że zasługujesz na miano rycerza. Poczujesz dreszcz adrenaliny podczas strzału w kierunku, doświadczysz szybkiego wdechu. Aha. Kiedy jestem na arenie, czuję się, jakbym została poniesiona na czasie. Jestem prawdziwym rycerzem gotowym do walki za swój ród. Jestem jednością z rumakiem i kopiem. Czekam tylko na kwiaty i okrzyki tłumu po odniesieniu rycerzy zwycięstwa. Och, średniowiecze było takie ekscytujące. Ale mimo to wszystko nie chciałbym wtedy żyć. Kodeks rycerski i honor są świetne, ale elektryczność czy papier toaletowy też. Okej. Dobra. Idziemy. Dalej. Tutaj. Tutaj się poprzegniesz szalejność wobec którego rodu zostaniesz rycerzem. By dostąpić pasowania, musisz udowodnić swoją wartość. W porządku, Weronika. Wróćmy na początek naszej wycieczki. A sorki, że w połowie mi się klikło. A dobra. Zmęczyłam się już czytaniem. Teraz możesz zrobić pierwszy krok na drodze rycerza. Wpadnij do mnie, jeśli będziesz mieć jakieś pytania. Powodzenia, Giermku. <laughs> Okej. Okej. Zobaczmy sobie nowy sprzęcik. Ładny, w miarę ładny. Tylko ten kask mi się nie podoba, jedyne co. Tylko wszystko takie w miarę ładne jest. Będę chciała na pewno kupić te rzeczy. Okej. Ładnie tu jest w miarę. Oj, potknęłam się. Dobra. Tutaj nasze domki. Ładnie są. W miarę ładnie. Mi się podoba. Podoba mi się. Dobrze, konie mamy. Ej, ale ładny jest ten. To mi się podoba. Jest taki... Nigdy nie miałam rudego konia. Nie miałam takiego całego z dwoma skietami. Ale ładnie jedzie. To jest lipican. Ładny. Pasaż i kapriota. Kapriola, sorry. No dobra, kupujemy sobie. Mam sporo hajsu. Dobra, jakieś wymyśliłem mu imię. To będzie Ancients Dragon. Dobra, Ancients Dragon. To wybramy to ogiery dorosłe. Tak, kupujemy i wyślimy mu dostanie. Okej.
Ale tam jest chyba kolejne zadanko. Ale dobra, przejdziemy gdzieś potem na wszystko na pokażę każdy zakątek. O, to smoczki, o, można kupić. Jak ktoś ma smoka. Ktoś ma smoka. Ty. Dobra, idziemy do zadanka kolejnego, bo już nie chcę się tego czytać. Okej. Cześć, chcesz zacząć że o niej powiem. <laughs> Okej. Najpierw musisz wybrać ród, któremu zaprzysięgniesz wierność. Rodziny są trzy. Wiśniowe jednorożce cenią sobie szlachetność oraz elegancję. Karolina mieli dobro i ich czyny są sprawiedliwe. Noszą luksusowe, pachnące szafranem goździkami ubrania. Członkowie tej rodziny są odważni, poruszają się skromnie. Żółte wilki szanują władzę oraz siłę. Zawęczyła każdemu oporowi odwagą sercu, wiarą oraz możliwości. Dzięki szkoleniu pomagają innym. Niebieskie domy są spokojną naturę. Członkowie tej rodziny z każdej sytuacji zachowują się honorowo i spokojem. Uwielbiają przyrodę i wraz spędzają ze swoimi zwierzętami przyjaciółmi. Walczą wtedy, kiedy... O Boże! Po wybraniu rodziny możesz przysiąść wierność, oznacza to, że zacny rzeczy. Dobra, w dupie to mam. <laughs> Oj, przepraszam. <laughs> Jeśli nie możesz się zdecydować, możesz zmienić jedynie język, bo nie rycerzy. Możemy iść według...
Hello.
Boże! Czemu jestem taka niecierpliwa w tej gierce? Po zakończeniu wybraniu pozycji tablicy, by przyłożyć tę przysięgę. Boże! Witaj, Weronika. Tutaj weźmiesz udział w walce na kopie. Wiesz, wybacz, nie mogę powstrzymać entuzjazmu. Ech, możesz ćwiczyć ile dusz ma zapragnie, a raz w dzień masz szansę. Właśnie spróbuj zrobić tutaj jakieś wrażenie. No, wróćmy do tematu. Nie, nie chcę mi się czytać. Kiedy już zechcesz spróbować albo dowiedzieć się, podejdź do mnie tam, nie wiem. Dobra, bierzemy jakiś ród. Zmęczona jestem tym czytaniem. Ja nie nadążam po prostu. Ja tam po prostu w tej gierce nie czytam na głos i się szybko mi się czyta, a po prostu tutaj muszę czytać na głos i nie nadążam po prostu. Tragedia. Nie chcę się tego czytać. Nie lubię czytać w ogóle. Proszę, muszę coś tu ogarnąć chyba. I móc to czytać tam. Dobra, o, siema Vera.
Wiem, coś robić. Dobra, weźmy sobie trening. Walcz. Okej. Przepraszam, że ziewam. Przepraszam. Dobra. W ogóle jestem full rad. To już się kupiłam. Ych. Ale... O, tu jest, tu. Nie! Nie! Biegnij, biegnij. Dobra. Kolejna aktualizacja, mam nadzieję, że nie będzie do czytania. Bo było to mi się ciężko czytać. Bym musiała chyba 20 sekund przerwy zdecydować, żebym mogła ja sobie przeczytać. Także no, ale w ogóle tak, że już mam oczywiście naród, w którym mam kopię. W ogóle już mam drugi ród wybrany i sobie wybrałam wiśniowe księżniczki. Jakieś wiśniowe księżniczki, nie wiem, o co chodzi. Jakieś wiśniowe księżniczki wybrałam. Ale teraz tak w żółtych wilkach. I no będę na razie w tych żółtych wilkach. Zobaczymy. Czy później jeszcze sobie coś tam tu wybiorę, ale raczej myślę, że nie, wybrałam już, wybrałam.